Musimy odrobić tę lekcję i troszkę za późno chyba nasz sztab się obudził z tym.
Czy przed wejściem na briefing śledził pan konkurs duetów?
Oczywiście, do końca.
Jak, jak wrażenia?
No na piątym skończyli, niestety.
No.
No, w... Olek się za wcześnie odbił, to było widać, że za wcześnie. E, ciężki był ten ostatni skok w tej ostatniej grupie, bo był wiatr tylni i e, tutaj się trochę bałem o Olka w, te, w tym wypadku, bo e, on w treningach dwa razy szósty był i, i wydawało się, że wszystko jest fajnie i trzeba było trochę szczęścia, więc no...
Mhm.
Fajne jest to, że już, już pokazała się walka i w zasadzie po trzech skokach byliśmy cały czas na trzecim miejscu, tylko że ta przewaga była bardzo, bardzo mała i Japończycy, e, Niemcy i Austriacy byli bardzo blisko, więc to właśnie mogło się tak zdarzyć, że każdy z nich mógł tam skoczyć, tym bardziej, że tam był Kraft, Wellinger, Kobayashi, ale brawo chłopakom za, za walkę. Ja myślę, że gdzieś tam może na koniec, ale zaczyna się coś dziać w końcu.
To jakie przewidywania na resztę weekendu w Oberstdorfie?
<laughs> Ja myślę, że, że walka przede wszystkim. Chłopaki muszą jakby zrobić wszystko w tym kierunku, żeby, żeby dobrze skakać, no bo jeśli będziemy się dzisiaj koncentrować tylko i wyłącznie na, na samym wyniku, to nie tędy droga. Trzeba po prostu przede wszystkim koncentrować się na dobrych skokach.
I chciałem też zapytać w ogóle o Nicole Konderli i jej powrót do y, żeńskiej kadry. Jaki jest status obecnie i jak w ogóle pan do tego podchodzi?
E, Powiem szczerze, sam byłem troszkę zaskoczony, bo jak tam przyszedł wniosek od pierwszego trenera o to, żeby Nikolę na ten moment odsunąć, no to my jakby nie sprzeciwiamy się takim decyzjom, bo wiele takich rzeczy należy przede wszystkim do trenera. To on jest najbliżej z tym. Mieliśmy sporo jakby problemów przede wszystkim komunikacyjnych w tej grupie, nie tylko w tej grupie. Ja myślę, że nasz problem jako w ogóle Polaków jest duży, że my przede wszystkim nie rozmawiamy. Eee, Też się dogadali. Ja nie rozmawiałem jeszcze z Rodlauerem na, na ten temat. Odwołano im Puchar Świata w, w Rasnovie, więc pojechali na Kontynental. Nikola była tam już zgłoszona wcześniej. Pojechała, była najlepszą z polskich zawodniczek, więc myślę, że stąd decyzja też trenera, żeby ją przywrócić. A mam też nadzieję taką, że w końcu porozmawiali sobie tak na luzie, na spokojnie, żeby dojść jakie, do jakiegoś konsensusu i faktycznie e, no, grają do jednej bramki.
Moje ostatnie pytanie. Jaka jest pana diagnoza tego, że ten sezon w skokach e, męskich nie układa się tak, jakby sobie zapewne pan życzył i jak się układał poprzednio?
No, ja myślę, że na, na diagnozy to przyjdzie czas na pewno po, po sezonie na jakieś analizy, więc teraz na pewno trzeba bardzo spokojnie do tego podchodzić, bo no, nic nie jesteśmy w tym momencie w stanie zrobić i, e, i analizy gdzieś tam cały czas trwają. Pewne jakby tam nie tylko przypuszczenia, ale już e, informacje i też e, wnioski mamy. E, rozmawiamy z trenerami, rozmawiamy z wszystkimi działaczami, z zawodnikami również. Więc jest wiele rzeczy takich, które, które miały wpływ. Ja też jakby chciałbym przekazać jedno, że To jest tak, że forma zawodników to jest forma, ale niewiele z osób wie o tym, jak dużo zmian było w tym roku i one bardzo późno nastąpiły, bo dopiero w końcem czerwca.
Mówi pan o P Z N-ie? Czy...
Nie, o sprzęt, który jest w skokach narciarskich. Przede wszystkim buty, wkładki, które są. No, myślę, że przede wszystkim naszych zawodników dosyć mocno to dotknęło ze względu na to, że my wtedy technologicznie byliśmy bardzo do przodu. Teraz dosyć mocno to ukrócono i ukrócono to dosyć późno przed tym sezonem, więc dlatego te problemy mogły się pojawić i to jest też jakby jeden z tych aspektów, które, które dzisiaj bierzemy pod uwagę, że ta forma jest taka, jaka jest. Oczywiście ee, jest też fakt taki, że zawodnicy troszkę inaczej z innych krajów zaczęli skakać, więc dlatego też musimy odrobić te lekcje i troszkę za późno chyba nasz sztab się obudził z tym.
Dobra,
No właśnie, panie prezesie, co do sztabu, czy jakieś y, mogą być zmiany w sztabie, czy to A kadry, czy B kadry i kwestia starszyzny, być może inny trener dla tych starszych zawodników, bo takie tematy też są poruszane w ostatnich tygodniach.
Ja myślę, że teraz, tak jak powiedziałem wcześniej, jest troszkę nam wcześniej na to, żeby, żeby w tym momencie mówić o takich rzeczach. Miejmy nadzieję, że was zaskoczymy, że gdzieś tam pojawią się pewne rzeczy, które, które mogą wielu zaskoczyć, ale też myślę, że to będą pozytywne rzeczy.
Na przykład trener kadry B, Dawid Jiroutek, może spać spokojnie, czy niekoniecznie?
Nie rozmawialiśmy na ten temat. To był też jakby jeden z wyborów Thomasa do współpracy, jakby A kadry i B kadry. I jak popatrzymy z perspektywy czasu, co się wydarzyło później, e, gdzie po rozmowie z zawodnikami, e, zawodnicy i z trenerami już było zupełnie inaczej to funkcjonowało. No Maciek e, jeden konkurs wygrał, e, Kuba też był e, na podium, więc da się, po prostu się da, tylko to też jest jakby kwestia taka, że zawodnicy muszą uwierzyć i muszą rozmawiać z tymi trenerami, więc my przeanalizujemy i na pewno na koniec sezonu będziemy rozmawiać z każdym z trenerów, będziemy rozmawiać też z zawodnikami, z wszystkimi tymi grupami, żeby zrobić wszystko w, w tym kierunku, żeby było dobrze.
Czyli po tych perturbacjach z Jakubem Wolnym zawodnicy już rozmawiają z trenerami, jest mniejszy problem z komunikacją.
No, taką mam nadzieję, przynajmniej takie mam informacje. Ja też jakby nie jestem na bieżąco, znaczy na bieżąco może jestem, ale nie jestem na stałe z tymi zawodnikami, nie jestem z nimi na zawodach czy na zgrupowaniach, żeby móc jakby zobaczyć samemu, jak to wygląda, ale gdzieś tam dochodzą do mnie informacje, że faktycznie jest zupełnie inaczej, e, trenerzy inaczej pracują, zawodnicy inaczej pracują, także ja myślę, że takie rozmowy są bardzo potrzebne.
Ja tak troszeczkę z innej beczki. Asia Kil wygrała Puchar Kontynentalny w kombinacji norweskiej. Promyczek trochę, bo to w kombinacji nie mieliśmy takich sukcesów, licząc mężczyzn i kobiety już yy, dawno. Jest szansa, że troszeczkę inaczej przyjrzycie się w związku na to, na to właściwie na ten nasz rodzynek w kombinacji norweskiej.
Znaczy, to jest tak, że na pewno my My teraz już jakby po prośbie Aśki uruchomiliśmy środki z, z własnego budżetu na to, żeby jej pomagać, bo my do, do, w zasadzie do rozpoczęcia sezonu nie mieliśmy informacji, czy ona w ogóle będzie uprawiać ten sport. I to było takie, tu ona jest trenerką, tutaj niby trenuje coś i tak dalej, ona się musi zdeklarować.
Tak.
Jak ona się zdeklaruje i tak dalej, to na pewno, na pewno pójdziemy do ministerstwa i normalnie zrobimy też jakby choćby jednoosobową kadrę, ale skoro odnosi sukcesy, no to ciężko jest jakby nie, nie iść jakby w tę stronę. Oczywiście nie ma jakby dziewczyn, które za nią w tym momencie stoją i które można by było dołączyć czy próbować jakby wciągnąć w to. Są jakieś młode dziewczynki, które gdzieś tam trenują skoki i, i biegi, ale to jest jeszcze zdecydowanie za wcześnie. E, więc jak najbardziej tak. Ja myślę, że trzeba się temu na pewno przyglądać, ale też jeśli Aśka się nam zdeklaruje, że będzie chciała, to wszystko zrobimy w tym kierunku, żeby, żeby się mogła rozwijać.
Ale właśnie Aśka może być tym motorem napędowym, trzeba z tego skorzystać, bo skoro ona i w Pucharze Świata, i w Pucharze Kontynentalnym odnosi dobre wyniki, to żeby przyszły kolejne dziewczyny, to muszą mieć jakiś wzór, więc no, trzeba tu zainwestować chyba.
Dokładnie tak. Ja, ja się troszkę boję, że e, czy trochę F I S nie pokrzyżuje nam planów, patrząc na to, jakie mają plany, jeśli chodzi o w ogóle o kombinację norweską, że już są zapowiedzi, że może to być ostatnia e, impreza, ostatnia olimpiada, która jest we Włoszech, więc to, to by było przekreślenie wszystkiego. A myślę, że do tego nie dojdzie, bo jakby walczymy z wieloma krajami o to, żeby do tego nie doszło, mimo to, że my może tych kombinatorów w tym momencie nie mamy jakichś takich, ale cały czas mamy zawodników, którzy chcą to uprawiać. I mamy fajnych juniorów, którzy jak się będą rozwijać, może w przyszłości e, dołączą do Pucharu Świata i będą też tam od, odnosić sukcesy. Ale na pewno jeśli e, ta dyscyplina zostanie usunięta, jeśli chodzi o Igrzyska Olimpijskie, no to będzie ciężko, żeby ona sobie poradziła.